I znowu witamy w programie Wycieki, przecieki i nieszczelności. Zaworek podczas dobijania wody do instalacji po zakręceniu zaczął przeciekać. Dławica strzeliła od starości po 12 latach od zamontowania i będziemy się zabierać do wymiany demontowania. Żeby tej pięknej miedzi nie połamać, nie pourywać, trzeba kluczem przytrzymać nypelek u góry i dopiero odkręcić zaworek. Odkręcimy zaworek. Siła mięśni. Stękniemy. Nie chcę puścić. Na konopiach ktoś dobrze skręcił. I jest teraz montaż, który jest odwrotnością demontażu. Zobaczymy, dokręcimy. No i spróbujemy zrobić próbę. Tu mamy jeszcze jeden taki zaworek na sieci wodociągowej. A tu mamy nasz magiczny. A tu pan Vaillant ma maneometr. Mane, nie mane. Ciśnienie w górę. To będzie się działo. Po prostu dobijemy mu tak w miarę i okej.
No starszy chyba, nie?